Józef Warchoł, takie jest MMA. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, no, normalna rzecz. Dzisiaj akurat się nie udało wygrać. Jak oceniasz tą swoją drugą walkę w tej formule?
Bilans mam 1-1, nieźle, <laughs> remisowo. Powiem tak, przygotowany byłem do tej walki na pewno i wydolnościowo, i psychicznie, i fizycznie, ale wiadomo, pojedynki, zwłaszcza przegrane, zwłaszcza uczą na pewno. Nie spodziewałem się takiego ataku ze strony swojego przeciwnika, takiego mozolnego, krótkiego takiego spięcia, który no, miał jedno w głowie tylko, szybko mnie obalić, przewrócić i jechać po całości. Wiadomo, czym dłuższy czas walki jego, to byłoby na pewno na jego niekorzyść. No i tak akurat dostałem jeden strzał taki w stójce jeszcze, który mnie troszeczkę tak no, przymroczył. I potem nie wiem, czy się poślizgnąłem, czy znowu jakiś dostałem strzała. Był taki moment, że jednak zapomniałem, no i tam skleszczyliśmy się na moment i już tutaj później robił wszystko, strasznie sapał i, no i robił wszystko, żeby mnie obalić. No i no nie udało mi się jakoś wyjść obronnie z tego właśnie tego klinczu. No i potem już wiadomo, ratowałem się w parterze, zacząłem obrywać, dosiadł mnie tam, obrywać to, i to dosyć grubo. Próbowałem się bronić, oddawać coś tam, ale no co, to są ciosy z góry, nie? Jego większa masa, 10 kilo więcej, dzisiaj ważył ponad 100, więc dla mnie te ciosy się akumulowały. Zdecydowanie próbowałem jakoś tam odkręcić się, może go wypchnąć nogami, jakoś wyjść, ratować się. No i potem niepotrzebnie odwróciłem się do niego, bo trochę zebrałem tych ciosów na głowę i odwróciłem się do niego tyłem, no i tutaj wiadomo, zapomniesz później mocno w swoje dyby, tak mocno, że odrywałem mu rękę, żeby nie za bardzo mnie mocno mógł dusić, ale niestety, no nie dałem rady, musiałem odklepać, bo to już była końcówka moja, nie?
No właśnie, braki jednak mimo wszystko w tym MMA, ten parter jednak jest istotny. No i jeszcze troszeczkę chyba, troszeczkę trzeba się nad nim popracować, bo rozumiem, że to nie był twój ostatni pojedynek w MMA. Pewnie jeszcze będziesz próbował.
Nie, no, dla mnie, nie, ja się w to bawię, to jest dla mnie zabawa. Nie próbuję nikomu nic udowadniać, że jestem W sensie takim, że stary emeryt, to już jest koniec tego, co ty facet tu robisz i sobie tam daj sobie na luz. Jestem trenerem, prowadzę zajęcia z zawodnikami z boksie. I powiem tak, jest to dla mnie przygoda, chęć sprawdzenia się, chęć nie udowodnienia, tylko wyjście, pociąga mnie ten sport, jest to jakaś adrenalina, wiadomo, to już nie ten wiek, ale ciekawie o tyle, że mam swój wiek i potrafię jeszcze pokazać, że jestem w dobrej formie, mimo 50, za kilka miesięcy będę miał 50 lat. Impreza szykuje się 12 kwietnia, nie wiem, kto będzie jeszcze przeciwnikiem, a w maju jubileusz mój 20-lecie klubu, 50-lecie moje, więc serdecznie wszystkich zapraszam do Koszalina na mój jubileusz, no i na moją walkę tak samo w Koszalinie, tu będę walczył. Na razie toczyłem na obczyźnie te dwa pojedynki, które jeden wygrany, jeden przegrany. Zbiłem wagę do 90 kg, czuję się zdecydowanie lepiej w tej wadze. Szybszy jestem, zdecydowanie sprawniejszy. No i uważam, że to jest ta waga. No i co, no, popracuję nad swoimi błędami, popracuję nad parterem. No i tutaj zobaczymy. Wkalkulowany jest już teraz rewanż. No, z Dylewskim tutaj nie odpuszczam tutaj, zobaczymy, co się będzie działo. Jest szansa taka i także on przyjmie to. Przygotuje się lepiej zdecydowanie, no i nie odpuszczę mu, nie? To się musiałem poddać ewidentnie, sklepał mnie trochę. No ale to była też zła moja taktyka walki. Zła taktyka, może nie przygotowanie, ale też taktyka. Jeżeli bym po analizie tutaj i niektórych ludzi, którzy mi też podpowiedzieli pewne moje błędy i spostrzeżenia, to uważam, że może walka by się potoczyła zdecydowanie inaczej, w innym kierunku.
No ale jak mówisz, to wszystko jest tak, że to po prostu jest wkalkulowane i z tym się trzeba liczyć. Mimo wszystko gratulacje, no bo podjąłeś to wyzwanie, udowodniłeś po raz kolejny, że jeszcze możesz nieraz jednemu krwi napsuć, chociażby właśnie w MMA. No i teraz powrót i troszkę chyba wreszcie tego też odsapnięcie od diety, bo sam przyznawałeś, że to przed tym pojedynkiem to był dla ciebie koszmar w święta, musiałeś specjalnie sobie ryż gotować, na tym miałeś okazję spróbować tych potraw świątecznych.
Nie, też nie o to chodzi. Po prostu traktuję jedzenie jako swój wróg, nie? Jako swój wróg traktuję jedzenie, więc też innym podpowiadam, żeby traktowali jedzenie jako przyjemność, tylko jako ich wróg. Także Jedzenie jest potąd, nie? Ale okoliczności i później skutki to widać na niektórych. Nie jest to zdrowe, więc wolę się faszerować ryżem, lepiej wyglądać, lepiej się czuć i być lepszy po prostu niż inni, nie? Także czuć się zdrowszy bardziej. Także no, dziękuję, że mogę się tutaj wypowiedzieć tutaj za pośrednictwem was, a jak powiedziałem już, cały jestem, szacun dla zawodnika, z którym mogę walczyć. Darzę wszystkich szacunkiem, każdego swojego rywala, więc jestem cały, trochę pobijany, jak już wspomniałem. No, dzisiaj był mój przeciwnik górą, więc myślę, że następnym razem może być inaczej.
Oj, ostry rewanż się szykuje. W takim razie nie możemy się go doczekać. Dziękujemy bardzo i jeszcze raz gratulacje za tę walkę.
Pozdrawiam serdecznie Koszalin, moje miasto, Czaplinek, wszystkich moich fanów i znajomych mojego miasta i wszystkich fanów w Polsce, MMA i nie tylko, kickboxu, boksu, wszystkich sportów walki, wszystkich przyjaciół, wszystkich znajomych, którzy mi w życiu pomogli. Serdecznie pozdrawiam i życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku 2014, moim jubileuszowym. Pozdrawiam.